W dzisiejszych czytaniach spotykamy się z dwoma mocnymi obrazami. Najpierw prorok Amos, który piętnuje chciwych kupców, którzy oszukując na wadze, dorabiają się nieuczciwego zysku, zapewne okradają tych najsłabszych, najskromniejszych, tych, którzy nie są w stanie dojść prawdy, którzy może znajdują się w trudnej sytuacji i ci sprytnie okradają ich. I ta przypowieść Pana Jezusa o nieuczciwym rządcy, który postanawia działać sprytnie, by zabezpieczyć swoją przyszłość, bo przecież już nie będzie zarządzał. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że Pan Jezus jakby chwalił nieuczciwość. Jest to oczywiście błędna myśl. Pan Jezus pragnie wskazać nam wszystkim na zaradność i mądrość tego nieuczciwego rządcy, choć oczywiście on tej zaradności i mądrości używa w złym celu, ale myśli o sobie, myśli o swojej przyszłości, więc potrafi być zaradny i mądry, żeby myśleć o swojej przy- przyszłości. Wykorzystał pozostawiony mu czas, by zatroszczyć się o siebie. Zatem Pan Jezus mówi, że synowie tego świata są roztropniejsi w stosunkach z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światłości. A więc pyta nas, czy i my potrafimy być mądrzy w tym, co należy do Bożych spraw. Bo zapewne, jeśli chodzi o te ludzkie sprawy, to większość spokojnie daje radę. Płacąc rachunki, zarabiając, oszczędzając. Różne rzeczy przecież ludzie kupują, znają się na tym, co lepsze, co gorsze. Znają się na wychowaniu dzieci, na planowaniu przyszłości w sprawach doczesnych. Pan Jezus mówi, bądźcie specjalistami od planowania wieczności. Mądrość biblijna nie polega na sprycie, kombinowaniu czy oszukiwaniu, ale na zdolności widzenia dalej, poza tę chwilę, w której dzisiaj się znajduję. Chodzi o taką umiejętność życia, aby podejmować decyzje, które będą miały dla mnie dobry skutek wieczności.
Człowiek, który nie żyje tylko chwilą, patrzy z perspektywy ostateczności, czyli bycia z Bogiem. Zatem oceniam swój czyn i się zastanawiam, czy to będzie miało dla mnie pożytek w wieczności, czy dzięki temu, co zrobiłem, przybliżyłem się choć o krok do świętości. A może tym, co zrobiłem albo robię, jakbym zawracał z tej drogi. Prorok Amos ostrzega przed krótkowzrocznością chciwych handlarzy. Oni myśleli o tym, żeby zarobić tylko dziś, w tej chwili, na tym konkretnym kliencie. Oczywiście kosztem biednego człowieka. A Pan Jezus pokazuje prawdziwą mądrość i umiejętne zarządzanie w tym, co ma dotyczyć naszych spraw związanych z wiecznością. Można zatem zapytać, czym jest dla mnie mądrość? Mądrość to nie gromadzenie dyplomów, tytułów, zaszczytów, ale mądrość to zdolność do rozeznawania dobra i zła. Można być człowiekiem, który nie umie pisać, czytać, który być może nawet nigdy właśnie nie chodząc do szkoły nie wie, że ziemia jest okrągła, ale będzie już potrafił odróżnić dobro od zła. Zatem jest to podstawowa umiejętność, którą człowiek powinien posiadać i powinien z niej korzystać. Mądrość to nie tylko doświadczenie życiowe, ale umiejętność słuchania Boga i ludzi. Mądrość to sztuka życia tak, aby w małych sprawach, sprawach być wiernym, bo kto w małych sprawach jest wierny, ten w wielkich będzie wiernym. Pewien święty powiedział, lepiej jest zapalić świecę, niż przeklinać ciemność. To zdanie pokazuje mądrość. Zamiast narzekać na świat, człowiek mądry robi jakiś krok w stronę dobra. Wybiera jakąś wartość. Taką postacią jest między innymi błogosławiona Maria Felicja od Jezusa Eucharystycznego, żyjąca w dwudziestym wieku, Paragwajka. Kiedy była jeszcze młoda, wszyscy myśleli, że podbije świat, bardzo uzdolniona, zaangażowana w życie społeczne, nawet i w życie polityczne, marzenia o studiach, o karierze, pierwsza wielka miłość, chłopak, który nadawał się idealnie na kandydata na męża. Jednak pewnego dnia ona mówi, że nic z tego małżeństwa nie będzie, że ona nie chce z nim wziąć ślubu, rozstaje się z nim.
Ponieważ odkryła w pewnym momencie swojego życia, że to wszystko, co robiło, robiła, nie wypełniło takiego wielkiego głodu jej życia, który nosiła w sobie, wielkiego pragnienia. Co więcej, pojawiała się coraz bardziej pustka, jakby robiąc dobro, robiła nie to, co powinna, że jeszcze coś innego powinna robić, a te piękne rzeczy, które robiła, nie dawały jej poczucia szczęścia. Zrezygnowała ze swoich planów, wstąpiła do zakonu karmelitanek i tam w ciszy klauzury odnalazła mądrość, odnalazła swoją wielką miłość do Jezusa, który jest w Eucharystii. Wielkim przeżyciem była każda kom- przyjęta komunia święta. Kochała adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Dlatego też przybrała imię Maria Felicja od Jezusa Eucharystycznego. Tam znalazła spokój i poczucie szczęścia, które przepełniało jej serce. Niestety po kilku latach ciężko zachorowała na nowotwór wątroby i zmarła, mając zaledwie trzydzieści cztery lata w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Siedem lat temu papież Franciszek ogłosił ją błogosławioną, stawiając jako wzór dla młodych ludzi. Papież widział, że dzisiaj młodzi ludzie, dwudziestoparo, trzydziestoparoletni, gonią za, za pieniądzem, gonią za przyjemnością. Pan Jezus mówi, popatrz, czy się zatrzymaj. Jest coś ważniejszego niż twój bieg. Bieg taki jakby w miejscu. Bo prawdziwa mądrość nie polega na tym, by zdobywać wszystko, co daje świat, lecz na tym, by znaleźć tego, który daje życie wieczne. Ta błogosławiona przypomina nam, że choć można mieć wiele planów i wiele sukcesów, jednak jeśli zabraknie w życiu Pana Boga, wszystko okazuje się puste. Mądrość serca polega na tym, by już dziś zacząć troszczyć się o to, co wieczne. Amen.